I w Bośni będziemy dojadać nasz węgierski keks. A w dzisiejszym odcinku Wiola będzie ujmująca, ja zrobię napisy i wylądujemy w Jajcach. Obudziliśmy się kilka minut przed ósmą. Za oknem rzekę i góry otulały opary gęstej, mlecznej mgły, która jednak z każdą chwilą dość prędko unosiła swoją kurtynę, odsłaniając bajeczne widoki. Wczorajszego wieczoru przed dwudziestą drugą rozegrała się tu jeszcze mała drama. Otóż zajechała pod dom para z dziećmi, jak się za chwilę okazało z Polski. No i w trakcie rozmowy wyszło na to, że mają wykupiony nocleg dokładnie w naszym apartamencie. Po półgodzinnej telefonicznej przepychance z gospodarzem obiektu stanęło na tym, że to on nas źle ulokował. Ale że było późno, przepakowywanie i przeprowadzki nie miały sensu i tak polska ekipa udała się na nocleg do położonego dwieście metrów dalej i bardzo podobnego domku. Rzeka Una płynie tu niesamowicie cicha i majestatyczna i aż wierzyć się nie chce, że niespełna trzy kilometry dalej zamienia się w białe piekło trzystopniowego wodospadu Strbacki Buk, czy jak to się wymawia, Żelko?
Sztrbaczki Buk.
Dziękuję. Kończymy powoli balkonową kawę i właśnie nad rzeczony wodospad wybieramy się w pierwszej kolejności. Ależ tu pięknie. Aż by się chciało polatać dronem, ale tutaj obok, na środku tej rzeki Uny, jest granica z Chorwacją i z tego co wiem, w terenach przygranicznych to nie bardzo. Tak się składa, że część materiału, lwia część materiału będzie dzisiaj z napisami, gdyż przebywaliśmy w wielu szumnych miejscach, a mikrofon odmówił nam posługi. To rzeka Una. Na środku rzeki, jak już wspominałem, granica bośniacko-chorwacka. A za nami wokół Uny rozciąga się Park Narodowy rzeki Uny. Bardzo sympatyczne miejsce, niedorzecznie piękne drogi wykute w skale, cuda na kiju. A to jest Rusałka.
I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up, put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it. Yeah. And we going and going and going. It's a good night. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it.
Pięknie tu, to mało powiedziane. Idziemy konsumować wodospad. Sarajewski kisiel jak.
To nie wolno, nie wolno pływać, łowić, jeść.
Nie wolno wchodzić w smokingu.
Nie wolno palić, nie wolno fotografować, nie wolno siadać na tym, nie wolno zrywać grzybów, kwiatów, a hałas.
Niewiele tu wolno. Pierwsze miejsce w Bośni i Hercegowinie, gdzie nie można palić, bo w knajpach można. Dojazd tutaj to trzy kilometry drogą, nazwijmy ją gruntową. Stoi bramka, czy też budka ze szlabanem. Zaparkowałem przed nią, okazało się, że szlaban nie świadczy o niemożliwości wjazdu do Parku Narodowego, ale wręcz wymagane jest wjechanie na kilometr w park i tu dopiero jest parking. Sam wjazd kosztuje osiem koni mechanicznych, czyli około cztery euro od osoby. No dostojnie to wygląda. Halo, nie wygłupiamy się, idziemy, trzymamy się za rączki. Każdy pilnuje, czy ma parę. No powiem wam, że widok jest uroczy. Potęga natury, w tym przypadku wody, urzeka. Wiola robi selfiki. Bardzo lubię selfiki, bo nie trzeba wciągać brzucha. Jaka piękna biała kipiel. Kipiel sztuka. Wiola robi ujęcia i jest ujmująca. Góra aż do nieba.
Góry aż do nieba.
Chcielibyśmy opowiedzieć wam Banja Luki, niestety nie było nam dane odwiedzić tego miasta. No to jesteśmy nad wodospadem w Jajcach. To się naprawdę tak nazywa. Wodospad powstał trzynastego sierpnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego czwartego roku. Dobra, wygłupiam się. W każdym razie kiedyś był wyższy. Ale i tak robi wrażenie. Niebywała atrakcja, albo jak twierdzi Pacześ, woda przegrywa z grawitacją. W Jajcach poczułem, że źle zaplanowałem tę podróż. Choćby tylko to miasto wymagało pobytu przez minimum jeden dzień. A po drodze do Sarajewa był jeszcze choćby Trawnik, kolejna perełka, na którą nie przewidziałem żadnego czasu. Gdy robiłem rozpoznanie, to zastanawiałem się, czy Bośnią i Hercegowiną w ogóle zaprzątać sobie głowę. W drugim dniu pobytu tutaj zrozumiałem, że spokojnie można by w tym kraju spędzić całe dwa tygodnie, nie nudząc się wcale. Zaraz za wodospadem w Jajcach rzeka Pliwa wpada do rzeki Vrbas. Tak, Żelko?
Vrbas.
Która meandruje na północ, by po około dziewięćdziesięciu kilometrach, licząc w linii prostej, zasilić wspomnianą w poprzednim odcinku Sawę, która to z kolei wyznacza w tamtym miejscu granicę z Chorwacją. Wodospad w Jajcach, choć niewysoki, bo dwudziestometrowy, zajmuje dwunaste miejsce wśród wodospadów świata. Jakby tego było mało, jest to jedyny wodospad na Ziemi, który jest równocześnie ujściem rzeki.
Wodospad Pliwski przed laty był o połowę wyższy, miał trzydzieści metrów, jednak podczas wojny domowej został poważnie uszkodzony, ponieważ w tych okolicach przebiegała linia frontu. Jajce jest trzecim po Sarajewie i Mostarze najchętniej odwiedzanym miastem Bośni i Hercegowiny. Zostało zbudowane w czternastym wieku na wzgórzu w kształcie jajka, stąd nazwa. W średniowieczu miasto było otoczone murem, którego fragmenty zachowały się do dziś. Na przełomie czternastego i piętnastego wieku książę chorwacko-bośniacki zbudował tutaj zamek, który później stał się siedzibą królów bośniackich. Zamek nie został nigdy zdobyty, a jednak wpadł w ręce wroga. Ostatni z bośniackich królów był mistrzem pertraktacji. Postanowił pójść na układ z Turkami. W zamian za oddanie zamku otrzymał obietnicę, że ani jemu, ani jego rodzinie nie spadnie włos z głowy. Turcy, jak to Turcy, zamek przejęli, a królowi nazajutrz ucięli łeb. Szkielet tego negocjatora przechowywany jest w kościele świętego Łukasza w Jajcach. Po przejęciu zamku i przemianowaniu kościołów na meczety, miasto straciło swoje strategiczne znaczenie dla regionu. Nieopodal miasta Jajce, na wapiennym progu oddzielającym Wielkie i Małe Jezioro Pliwskie, hen w czasach zamierzchłego średniowiecza zbudowano dwadzieścia małych domków. To słynne, wpisane na listę dziedzictwa, młyny pod Jajcami. Polecam bardzo to szczególne miejsce. Dodatkowo jest świetne w upalny letni dzień. Prawdziwe jajca. Czegoż tu nie ma. A tak wygląda jezioro Pliwskie, które powstało sobie na rzece Pliwa.
To są słynne młyny pod jajcami. Nieduże młyny z poziomym kołem napędzanym wodą, które służyły do mielenia ozorem. Tak wyglądają koła napędowe poziome. Wiem też o tym, że w tym miejscu odbywało się pranie. I takich budek stoi tutaj dwadzieścia sztuk. Są nieduże. Żeby oddać ich skalę, postawimy tam wioję. Takiej otóż wielkości są te młynki. Tak więc młyny pod jajcami są atrakcją, którą warto zwiedzić, bo jest tania, gdyż kosztuje zero złotych. Można podjechać pod sam skansen i nie zabierze to wiele czasu, a można się ochłodzić. A to jest woda na młyn. Trzeba przyznać, że urokliwe miejsce. Także jak w tej piosence dwadzieścia młynów pod jajcami. Nie ma takiej piosenki? Coś czułem.
Rok dwa tysiące trzydziesty czwarty.
Dobry wieczór. Witam Państwa w Fakty. Niestety, w związku z występującymi od paru lat przerwami w dostawach prądu, dzisiejsza audycja będzie dostępna tylko w wersji audio. A to tylko dzięki uprzejmości i kondycji pana Władka, który wcześniej robił u nas w kotłowni, a obecnie generuje nam zasilanie, pedałując na rowerze stacjonarnym zaopatrzonym w dymano. Yy, przepraszam, w dynamo. Prądu tego jednak nie wystarczy na przesłanie Państwu obrazu, za co serdecznie przepraszamy.
Do tej pory jakoś radziliśmy sobie przy użyciu generatora prądu, ale zgodnie z dyrektywą Unii Europejskiej rząd polski pod przywództwem premiera Ronalda Trzustka z dniem piętnastego grudnia wprowadził przepisy zakazujące używania agregatów prądotwórczych zasilanych paliwami płynnymi. Tym samym od połowy grudnia można stosować jedynie agregaty prądotwórcze zasilane prądem elektrycznym. Życzę Państwu miłego wieczoru. Sarajewo, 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 Sarajewo,
Sarajewo.
A, dobra, bo zasłoniłem A. Czy ktoś może wie, z czołówki czego to pochodzi? Nie do opisania jest poruszanie się po niektórych częściach Sarajewa. Mogłem wybrać ze setkę noclegów w części, na której usadowione są osiedla. Jest tam i dojazd, i płasko. Ja wolałem miejsce z widokiem, co łączyło się niestety z nieprawdopodobnym podjazdem i błądzeniem w gąszczu coraz węższych uliczek. Nie przesadzę, jak stwierdzę, że było to jedne z najbardziej stresujących przeżyć tej wyprawy.
Because, because this is, this is uh, really uh, the problem of, uh, of, of this is.
Jako że było już późno, udaliśmy się na Baszczarszyję. Słyszycie? Prawdziwa górska burza. Wszędzie tutaj stoją miniatury, minarety. No i wzięliśmy zelenicę, sernicę i dwa burki. Co?
Te galaretki, o których mówiłaś, tak?
No.
A ten torcik? Powiem wam, że zaczniemy po zielonym. Nie mam pojęcia, z czym jest. Mmm, niebo w gębie.
Mm.
Jak mi przypadam za orzechami,
Szok. Po prostu jest cudowne.
musisz zrobić tak jak pan Bobik. Mmm, mm, mamma mia, belladonna. Mm, mm, mm. A teraz przedstawiam przekorny dom Inat Kucza. Mieści się na Starym Mieście w Sarajewie, tuż nad rzeką. W połowie szesnastego wieku w tym miejscu miał powstać meczet, Hadżyjska Dżamija, ale na przeszkodzie w całej budowie stał tradycyjny dom bośniacki Inat, którego właściciel powiedział, że nie pozwoli na wyburzenie swojego domu i już. W końcu zgodził się na przeniesienie domu na drugi brzeg rzeki. Minęło dwieście lat i historia zatoczyła koło. Tym razem to władze Sarajewa wybierają to miejsce na budowę ratusza. Dom znowu zostaje przeniesiony na swoje stare miejsce i stoi przy meczecie Hadżyjska Dżamija do dziś. W części tego domu mieści się tradycyjna restauracja. A tak na marginesie to widać, że prawa własności były kiedyś poważniej traktowane niż to czynią obecne ustawy wiatrakowe. Most Łaciński, dawniej most Gavrilo Principa. To na tamtym moście, na który nie pójdziemy, bo po pierwsze nam się nie chce, a po drugie jak się na nim stoi, to go nie widać i nie moglibyśmy go wam pokazać. To właśnie na tamtym moście dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku, około godziny dziesiątej pięćdziesiąt, przy północnym przyczółku mostu dziewiętnastoletni Gavrilo Princip zastrzelił arcyksięcia Franciszka Ferdynanda i jego żonę Zofię.
Panowie pozwolą, moja żona, Zofia.
To wydarzenie uruchomiło lawinę wydarzeń, która doprowadziła ostatecznie do wybuchu pierwszej wojny światowej. Jako że nasz kanał Bawiąc Uczy, dodam tylko, że niektórzy ludzie twierdzili, że za wybuch pierwszej wojny światowej odpowiedzialne były Niemcy.
To nie ludzie, to wilki.
Ale kto by uwierzył, iż ten pogodny, wrażliwy, sympatyczny i od zawsze miłujący pokój naród mógłby popełnić takie faux pas? A nazistów wtedy jeszcze nie było. Natomiast teoria, że pojedynczy człowiek jest w stanie wywołać swym czynem wojnę, w dodatku światową, no to tak. Te kropki są do połączenia, są do sklejenia, są do szczepienia. Wina Gavrilo Principa jest zatem tak oczywista, jak oczywistym jest fakt, że atak wietnamskich kutrów torpedowych na amerykańskie okręty w Zatoce Tonkijskiej spowodował wojnę w Wietnamie. A skoro już o Niemcach mowa, To w nawiązaniu do poprzedniego odcinka chciałbym Wam tym razem zaprezentować miejscowość Huje w Niemczech. Położona jest cztery metry nad poziomem morza, więc jeśli cierpisz na lęk wysokości, to tam będziesz bezpieczny. Leży w kraju związkowym Schleswig-Holstein, liczy sobie dwieście pięćdziesiąt czterech mieszkańców i można ją przejechać w trzy minuty. No, chyba że chcesz się tu zatrzymać. To wtedy Airbnb poleca słowami.
Goście są jednomyślni. Te miejsca na pobyt są wysoko oceniane za lokalizację, czystość i nie tylko.
W odróżnieniu od słoweńskiego huje, które tłumaczy się na gorzej, niemieckie huje oznacza hej, czyli taki rodzaj, jak rozumie, powitania, pozdrowienia. Kiedy przekazałem to mojemu koledze Romanowi, tak się ucieszył, że od tej pory każdą napotkaną grupę Niemców pozdrawia tym słowem. Ale Niemcy to nie tylko chuje. To również Berlin, Drezno, Hamburg, Frankfurt nad Menem, Dortmund, Monachium i wiele, wiele innych. Polecam. Ahmed Usta.
Hvala na komplimentu.
Pływają też straszydła. Wygląda, jakby ją z drewna zrobili, nie?
No.
W Rzeszowie? Czy możesz polecić swojego kurczaka?
Tak, polecam. Jest pyszne.
Kebab hadżycki jest rewelacyjny. Tętni życiem. A to zdaje się jest osławiona teka, pod którą piecze się różne pyszności. Wokół meczetu było mnóstwo knajpek, w których można się napić kawy, herbaty, wody i innych napojów bezalkoholowych. Przenieśliśmy się więc pod naszą chrześcijańską świątynię, obok której tętniło życie, grała muzyka oraz lało się piwo, wino i co ino.
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Ah, ah, giving me more.
A dzisiaj już podchodzimy do lądowania, bo jak wiadomo, lepiej krótko i głupio niż długo i mądrze. Nie będę tu wrzeszczał, dajcie łapki w górę, bo to zaraz jednym się źle kojarzy, a innym obraża uczucia. Podobnie zresztą jak przybij piątkę. Zamiast tego może rozejrzyjcie się wokół i zróbcie coś miłego dla kogoś, kto tego potrzebuje. Czasem to drobna przysługa, czasem chwila rozmowy, a na pewno sprawi, że i ten ktoś, i wy poczujecie się po prostu lepiej. Niezależnie od tego, czy się podobało, czy nie, to i tak możecie nam naklikać. Życzę wszystkim do widzenia.
Wanna be yours. Wanna be yours. Don't need a light in the dark with you, it's a neon dream.